Siemanko. Mamy poniedziałek rano, przed 8. W Bieszczadach jesteśmy od soboty. Nie nagrywaliśmy wcześniej zbyt wiele przez problemy żołądkowo-techniczne, zmęczenie. No i ogólnie wychillowanie w domku, który widzicie za nami. Relaksik, posiedzieliśmy. Ogólnie to, co widzicie, to jest domek, który wynajęliśmy. Jakby plan był taki, że robimy ognisko, palimy kiełbaski, pieczymy kiełbaski, ale to jednak nie jest nasz styl bycia. No, więc ogólnie fajna miejscówka, jak szukacie od takiego po prostu wypadu z rodziną, żeby być gdzieś razem. W sumie cała wycieczka jest zrobiona po to, żeby pies mógł też z nami gdzieś chociaż raz jechać. No bo ogólnie jakby poza kamerą w tym roku już trochę pojeździliśmy, nie nagrywaliśmy. No i trochę jakby już nam było żal, że on nigdzie z nami nie pojechał, więc jest w Bieszczadach. Jakby miejscówka idealna dla niego, jak zresztą widać. Już sobie chodzi. Będzie spacerował, będzie pływał, nie? Na razie trzeba worki ogarnąć. Tam też dawaj, czekaj jeszcze co. No, dobra, leć. Co ci się podobało w domku?
A co? Jeszcze raz?
<laughs>
<laughs>
Co ci się podobało w domku?
Co mi się podobało w domku? Że był domek.
Ogólnie domek spoko opcja, ale tak jak mówię, chyba w większej ekipie. No bo my się czuliśmy tak jakby nieswojo, że jesteśmy tu sami, że jest mega ciemno, że nic się nie dzieje.
Chodzi o to, że nie jesteśmy przyzwyczajeni do takiego spędzania wolnego czasu.
Nie jesteśmy.
A zawsze to były po prostu hotele i duża ilość po prostu ludzi wokół nas. No taka prawda jest.
Gdzie jest 5 gwiazdek tylko. Tylko 5 gwiazdek.
A tu...
Tylko 5 gwiazdek.
A nie, nie.
Tylko 5 gwiazdek.
A tu... <laughs> A tu...
Znaczy ogarniemy się, jedziemy i będziemy nagrywać dopiero wtedy, jak już się ogarniemy. No to cześć, pa.
Oj.
Siemanko. Po wielkich bólach dotarliśmy do Polańczyka. Ale to takich serio wielkich bólach. Pewnie widzieliście wcześniej, że mieliśmy domek w Zachoczewie. I niestety dopadła nas zemsta bieszczadzka. Może nie zemsta faraona, ale bieszczadzka. No i z dwudniowego, nie? No w zasadzie.
No powiem szczerze, tak półtorej, bo byliśmy całą niedzielę, a sobota to była taka, no wieczorem przyjechaliśmy, no.
No i plan był taki. Ogólnie plan był ambitny taki, żeby odpocząć sobie po podróży. No bo jadąc w Bieszczady jeszcze musieliśmy załatwić trochę rzeczy. Czy to z firmą, czy no po prostu załatwić parę tematów. No i plan był taki, że sobie w Zachoczewie odpoczniemy te 2 dni i po tych 2 dniach pojedziemy dalej. No i w zasadzie tak się stało, tylko że w ogóle nie odpoczęliśmy. Coś tam z wodą chyba było nie tak, taka zasiarczona była.
Strasznie taką jajówą.
Waliła, jajówą waliła.
O, pająki były, ta ogólnie było spoko, ale pająki tam były na przykład pod prysznicem.
No ale ogólnie domek spoko.
Chociaż to nie był pająk, tylko to był jakiś
No ogólnie domek spoko. Jak ktoś lubi takie klimaty, no to domek spoko, ale to serio trzeba lubić takie klimaty, czyli wiecie, jesteście gdzieś na skraju, na uboczu, mniej więcej w nigdzie.
Nigdzie.
Macie te wszystkie rzeczy, które są potrzebne, właśnie typu lodówka, zmywarka, pralka, tak dalej, tak dalej. Ognisko było. Co tam jeszcze było?
Ktoś miał zrobić właśnie ognisko grilla.
Hamak był.
No.
No to trochę nie... Ogólnie to wszystko jakby trochę nie wyszło. Czyli te 2 dni pierwsze w Bieszczadach uznajemy, że nie miały miejsca.
Nie ma. Chociaż ja na przykład chciałabym mieć taki domek na własność.
Ale to na własność, no.
Tak, żeby po prostu, no... I przyjeżdżam sobie wtedy, kiedy chcę. Robię sobie tam to, co chcę. Jak zostawiam bałagan, to sobie zostawiam bałagan, no bo u siebie. Aczkolwiek my generalnie w każdym z hoteli, czy nawet tutaj w tym domku, to też normalnie posprzątaliśmy po psie, bo pies się leni cały czas, więc roleczka, czy łóżko, czy kanapa, tam gdzie on tam przebywał, to posprzątaliśmy. Także jesteśmy bardziej z tych, żeby no nie zostawiać mimo wszystko syfu i złego słowa po sobie, nie?
Zazwyczaj.
Zazwyczaj. Chociaż nie, no chyba żadnej akcji nie było nigdy, żeby coś...
Nie no, ogólnie planowaliśmy zrobić coś takiego, że właśnie mamy ten domek na te dwie noce. I że w sumie dobrze, że tak zrobiliśmy, bo sprawdziliśmy siebie, czy my w ogóle chcemy taki koncept odpoczywania. No bo ogólnie jakby my zazwyczaj robimy to tak, że bierzemy 4-5 gwiazdkowy hotel, no już, no bo <laughs> nie, że jesteśmy jacyś spaczeni, czy że sramy hajsem, czy cokolwiek z tych rzeczy, ale po prostu jak już mamy odpoczywać, to moja wersja jest taka, że odpoczywać się w lepszych warunkach albo niż ma się w domu.
Tak. Tak.
O.
I żeby po prostu nie gotować, no nie wiadomo, nie sprzątać, tak?
No.
Wiadomo, że to jakieś tam...
Po prostu odpoczywać, no.
Tak, dokładnie.
Po prostu odpoczywać kompletnie, jak nie robić nic z tych rzeczy, które się robi na co dzień w domu, nie? No i w domku to nie za bardzo wyszło. Czyli to przyjeżdżasz w sumie do domku, w którym robisz te same rzeczy, które robiłabyś w swoim domu, tylko jesteś...
Tak, tak. Tylko zmieniam aranżację i okolice. Nie, to chyba jednak nie dla mnie.
I to jest w sumie bez sensu. I to jest w sumie bez sensu dla nas. Wiadomo, jakbyście byli z ekipą, nie wiem, powiedzmy 6 osób, macie zamiar poimprezować, zrobić sobie ognisko, razem sobie tam spędzić jakoś czas ze zgraną ekipą, no to jeszcze widzę na to jakąś przestrzeń, ale...
I też fajnie wychodzi, na przykład jak na 3 pary, 6 osób, no to fajnie wychodzi cenowo taki domek, nie?
No tak, no tylko, że masz 2 pokoje, nie? Czyli nie możesz mieć trzech par, tylko możesz mieć 2 pary, nie?
No dobra, no to dobra, no to 2 pary, okej.
Albo z dziećmi w zasadzie, nie? No tylko, że w sumie
No.
może my też źle znowu trochę trafiliśmy z takim domkiem, że nie było tam po prostu co robić.
Czyli na takiej zasadzie, że jesteście serio w środku lasu, może nie w środku lasu, no ale jesteście na skraju nigdzie i musicie sobie jakoś zająć ten czas, nie?
Ale jeszcze chcę dodać, bo to też nie jest tak. My akurat mieliśmy, no niestety cała niedziela była pochmurna, padało i było zimno, więc też nie było tych takich, nie mogłeś wyciągnąć tych walorów z tego domku, tak?
No w sumie tak, no.
Bo cały czas przesiedzieliśmy.
No a gdzie byś tam szła?
Chociażby bym się przeszła na tą górkę, co pokazywałeś, mogłabym sobie usiąść na leżeczku, na tej ławeczce, która była, na tej huśtawce i też mogłabym, albo wystarczyłoby kocyk rozłożyć, bo tam było dużo miejsc, tam była taka jakby mini polanka, bo był domek na wzniesieniu i był taki po prostu spad i można było nawet na tym spadzie, na takiej górce sobie się położyć, cokolwiek.
No niby tak, ale to jest takie... No.
Można by było jeszcze wyciągnąć więcej z tego jednodniowego, takiego całego pobytu.
Czy inaczej, ja mam ADHD i się kompletnie z tym nie zgadzam. Dla mnie musi się zmieniać sceneria non-stop, musi się coś dziać, musi być akcja, musimy gdzieś iść, musimy coś robić. Nie ma takiej opcji, że ja gdzieś wysiedzę dłużej niż godzinę i... No nie ma takich szans, nie?
No ja to jednak mogłabym, tylko żeby ktoś by mi zrobił właśnie to śniadanie, ten obiad, kolacja.
Musi się coś dziać, no. No tak, ale no to co byś tam... Nie, no tam nie było nic do roboty, nudzilibyśmy się tam, no co, odpaliliśmy projektor.
Wiesz co, gdybyś umiał zrobić porządnego ognisko.
A, gdybym umiał zrobić grilla. Ognisko nie wyszło, no, ognisko nie wyszło.
No.
Drewno spalało się bardzo szybko, nie mieliśmy ani węgla, ani brykietu.
Nie szło w ogóle utrzymać tej temperatury, nie, nie, nie.
Nie szło tego utrzymać, nie, nie, nie. Później zaczął jeszcze padać deszcz, na to wszystko musieliśmy się szybko zwijać.
Było zimno już, więc nie było takiej przyjemności z jedzenia tego grilla.
No, już było zimno, nie, nie wyszło. Teraz mamy już hotel, już normalny, jakby na odpowiednim poziomie, ze śniadaniem w cenie, już zamówionym, więc teraz będzie na pewno dużo lepiej i idziemy zwiedzać, a w zasadzie idziemy najpierw coś zjeść. Co tam? Zupa dupa, czyli zupa z borowikami i śliwkami suszonymi. Kisiełycia, bieszczacki żur z ziemniakami i grzybami leśnymi. Borowiki z baraniną ze Starego Sioła, zupa z kaszą jaglaną, borowikami i baraniną. Kaszełynik łemkowski, zupa z kapusty kiszonej z mięsem, chrzanem i śliwkami za zakwasie buraczkoziaki. Piwo regionalne. Ja nie chcę.
Ja też nie. Chryczanyki. Co to są chryczanyki?
To są te placki ziemniaczane z kapustą.
Nie.
Nie.
To są te placki z Mówię ci.
Nie. Placki z kapustą? No, to nie. Placki, znaczy placki z kapustą to są fuczki.
Aha. Fuczki. A, no tak, fuczki. Foczki. Prawie jak foczki.
A chryczanyki to są połączenie smaku kaszy gryczanej i mięsa. Ugotowaną kaszę gryczaną łączymy z mięsem oraz posadawiamy składniki, a następnie smażymy na gorącym oleju.
Miejsce. Nie rób tak.
Czy?
Nie rób tak. Cześć. Cześć widzowie. Cześć ludzie.
Wstydzę się.
Cześć ludzie. Nie ma nas tu.
Wstydzę się.
Siemanko.
Ja się wstydzę. Świetnie komponują się z sosem śmietanowym, z dodatkiem czosnku i koperku lub z sosem z sosem z leśnych grzybów.
Nie no, ja biorę fuczki ze śmietaną i biorę proziaki knysze. Weź jeszcze wygoogluj knysze.
Nie, właśnie już wygooglowałam. Knysza to jest po prostu taki fast food.
Tak, fast food.
Nadziewany po prostu jakimiś tam, patrz, knysza, Okrągły pieczony pierożek, dawniej spożywany podczas obchodów upamiętnienia.
Odchodów. Dawniej podczas odchodów. <laughs>
Obchodów upamiętnienia umarłych.
To ja nie chcę.
Obecnie rodzaj pieczonych pierogów z różnego rodzaju nadzieniem.
Lemoniada. Aha, ale to musimy wziąć dwa razy lemoniadę, bo to jest lemoniada 0,7. Znaczy 0,4 litra. 400 ml.
A jest kompot?
Nie ma kompotu. Ty 400 ml 17 zł.
Drogo.
Tak?
No, drogo.
Drogo czy nie drogo? Drogo.
No, kurde, nawet pół litra nie ma.
No tu surówki masz osobno. Zestaw trzech surówek. To surówki masz osobno.
Tu wszystko będzie chyba...
Mięsa, karkówka.
Chodźmy, poszukajmy czegoś tańszego.
A tu masz smalec babuni, proziaki. Jakąś zupę bierzesz?
Tak, ja chyba wezmę albo rosół, albo...
Masz rosół z kury z makaronem. Teraz jest menu, patrz, tu się znalazło. No ale na necie nie było.
No to czekaj.
Placki z akapiora, placki ze śmietaną, naleśniki z serem, pierogi tradycyjne.
Widzisz tu placki z tartych ziemniaków i kapusty.
Coś ładnie pachnie. Coś ładnie pachnie. Coś ładnie pachnie.
Wiesz co?
Co?
Chyba wezmę ten żur domowy. Próbuję żuru.
W chlebku.
Bez chlebka, nie.
A on jest w chlebku.
Nie, bo jest może być... Nie.
Jest w chleb, jest w chleb, jest w chleb.
Nie chcę takiego.
Chleb.
Żur domowy z jajkiem kiełbasą plus pieczywo.
Jest w chlebku. Czyli jest w chlebku.
Nie.
No dobra, to jedno z nas idzie zamówić.
No ale ja nie wiem.
Ty mi wyślij na WhatsAppie, co chcesz, a ja pójdę zamówić i zapłacić. Ostatecznie, może potrzebujesz jeszcze pytanie do publiczności albo dodatkowe 60 sekund.
Pierwsze przyszły do nas proziaki, prawie jak prosiaki.
A teraz powiedz, co to są te proziaki?
Nie mam pojęcia.
To są tradycyjne takie chlebki.
Bla, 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 bla. To jest po prostu pieczywo proziakowe.
To <laughs> proziaki.
To jest chleb z prosiaków.
Proziaki. Tradycyjne podkarpackie placki mączne z dodatkiem prozy, czyli sody oczyszczonej, które były popularnym zamiennikiem chleba, wypiekane na piecach.
Wszystko wiecie? Już kojarzycie? Ja ci rozkroję.
Czyli po prostu
Czosnkowym, z czosnkiem niedźwiedzim. Fajnie wyszło.
jak ono wygląda.
To weź tego.
Nie, Jezus.
Ja ci posmaruję.
No super. No dzięki.
Śmiało, pa. Masz dużo masełka.
Dobra, dobra. Starczy mi.
Ja ci dużo masełka dam. Wiem, że ty lubisz dużo masełka.
Masz już czosnkiem niedźwiedzim.
No. A dostaliśmy w tym domu, w którym byliśmy, dostaliśmy pesto z czosnku niedźwiedziego.
Mhm.
Pesto z czosnku niedźwiedziego.
Pyszne. I powiem ci, wchodziłoby jak złoto.
No.
Mm?
A soda oczyszczona powoduje, że to się robi takie bardziej pulchne, nie?
Tak, to jest jakby, można powiedzieć, znaczy może nie tyle co zamiennik, ale na przykład czasami zamiast proszku do pieczenia dodaje się sody.
Ej, mega szybko to wszystko podają.
No.
Ja wyobraź sobie, że tu nie ma żurku w chlebku.
No, ale tak męczyłeś.
Ale był jako opcja.
Nie rozumiem. Mówisz, że nie ma, a był jako opcja.
No ale wydaje mi się, że tam w menu był. Na zewnątrz.
My widzieliśmy, ja widziałam zdjęcie w jakiejś restauracji żur.
Ale nie, że tu było na tych tabliczkach.
Tak?
Jak mam rację, to teraz pokazuję wam te menu, a jak nie mam racji, to macie teraz napis, że nie mam racji. Jeden z dwóch.
Ale to nie są te żurki. To jest taka woda. Woda żurkowa.
Bo to jest żurek, a nie żur. Dobra, odstawiam was już.
Możemy siorbać.
No ogólnie jeżeli chodzi o te proziaki, no to proziaki jako przystawka spoko.
Pyszne.
Jako przystawka mega, znaczy no pyszne, no.
No fajne.
No fajne, no, takie pulchne, ciepłe.
Na przykład takie proziaki mogliby dodawać na przykład do żurku. A to jest żur.
No spoko.
Kiełbasa w tym żurze wydaje mi się, że nie jest taka marketowa, o, tylko, bo ona jest taka bardzo mięsna, nie jest przemielona, więc chyba tutaj jest lepsza i chyba taka podwędzana, słona.
Tak smakowo.
Ogólnie dla mnie jadłam lepsze żurki, zdecydowanie lepsze.
Czyli to nie jest to.
Takie gęste, zawiesiste,
Czyli żurownia to nie jest. Ale lemoniada dobra.
a bardzo słodkie.
Ale bardzo słodka, no. Znaczy bardzo słodka. Piłem bardziej słodkie. Co mówisz, że to będzie dobre?
Takie, no, przeciętne.
Kurde, w ogóle nie smakuje jak żur.
Po prostu to jest taka woda żurowa.
Dla mnie to w ogóle nie smakuje jak żur. Dla mnie to ma taki posmak delikatnie kwaśnawy, jakby z grzybem?
To nie jest tak robione.
Czy nie wiem, czy to jest, nie wiem, czy to jest na prawdziwym zakwasie, czy nie, ale dla mnie to w ogóle nie smakuje jak żur.
Żur.
A teraz jest jakaś różnica żur.
A dla mnie to w ogóle nie smakuje jak żur. Dla mnie to smakuje jak taka...
No, żur, patrz, ja wzięłam żur. Żur jest pierwotną, gęstą i kwaśną zupą na bazie zakwasu owsianej.
Tak, ale on nie jest kwaśny jak żur, tylko on jest po prostu kwaśny.
Żurek to jego lżejsza odmiana zrobiona na zakwasie z mąki pszennej, która jest delikatniejsza i rzadsza.
Czyli to jest żurek.
Szczerze, to nawet obok żurku nie leży.
No nie, w sumie.
I też jest w takim razie złe nazewnictwo.
A może tu się taki żurek je? Czy tam żur?
Ale nie no, żur to żur, a żurek to żurek w takim razie.
No nie, ale ogólnie może cały koncept jest inny. No bo dla mnie to jest rzadkie.
A ja uważam, że to jest nieudany żur.
Rzadkie. Ja nie czuję żadnego zakwasu.
Nie jest gęsty.
Smakowo to też nie jest żur. Jakby nie, marchewka. W żurze nie ma marchewki.
No, no tak. Jest, normalnie.
Jest?
Normalnie masz marchewkę, pawki.
Nie. Ja inne żury jadłem.
A weź sobie jeszcze połowę jajka zjedz.
Nie chcę.
Ja nie zjem tego całego, standardowo. Przegięłam pałę z jedzeniem. To jest proziaka.
Kurde, chciałbym umieć wam wytłumaczyć, jak to smakowało, ale nie jestem w stanie.
Słone i leżało obok żurku. Taki rozwodniony żurek słony.
Dobra, ale jakby chciałbym użyć więcej słów, ale nie jestem w stanie użyć więcej słów, bo po prostu ich nie znam. Jakby
Ale ja uważam, że jakbyś powiedział właśnie rozwodniony żurek, to to tak właśnie smakuje. Jakbyś dobry żur rozwodnił.
<clears throat> rozwodnił. No w sumie może tak. No czyli to jest w sumie rozwodniony żur.
No nie jest taki zawiesisty. No ja lubię takie zawiesiste żury.
Ale za to to jest dobre. Ale też by w sumie się coś do tego przydało, no?
No. Masz masło.
No coś jeszcze.
Ja bym połączyła to z tym. Tak nie, ale
No, chociaż powiem ci.
o wiele fajniejsze niż ten chleb. A chleb jest w sumie fajny, taki ciepły.
Tylko
A chyba ciepły od talerzyka.
to wyciąga, jak to zamoczysz, to to wyciągnęło jakby całą sól z tego żuru.
No. No.
Czyli jak sobie to zamoczysz i podtrzymiesz chwilę i teraz zjesz, jak dla mnie to wyciągnęło sól z tego żuru.
Tak?
I to się automatycznie staje słone. Ale tak mega słone. No. To jest ogólnie spoko. Ale też trzeba to lubić, bo to jest po prostu takie ciasto. Taki mocno wyrośnięty chleb.
Taki chlebek.
No. Ale taki chleb mocno wyrośnięty przez tą sodę oczyszczoną. No.
Po prostu zupa.
No ale porcja spoko. Przynajmniej jak na razie. Zapłaciliśmy 156 zł. Za te proziaki, które widzieliście, 20. Żur domowy z jajkiem i kiełbasą 24. Fuczki ze śmietaną 33. Placki za kapiora 48. Lemoniada 17 i tonik 14.
No to w sumie jakoś najbardziej cenowo wychodzi ta lemoniada, mi się tak wydaje. Nie?
Ale wiesz co, mam wrażenie, że wszędzie te lemoniady są strasznie drogie. Pamiętasz w Zakopanem?
Nie.
47 zł dzbanek lemoniady, czy 41.
O, no tak. Bo ogólnie to w tym roku już trochę pojeździliśmy, ale nie nagrywaliśmy. Bo nie było czasu ani sił, a nie było czasu w sumie, nie było możliwości w sumie. Bo to zawsze albo z kimś, albo nie mieliśmy czasu. No i w sumie faktycznie w Zakopanem byliśmy. Ale czy tak w sumie kosmicznie jest cenowo w Zakopanem? No, nie było jakoś tak kosmicznie. Nie tam na tych...
No oprócz tych takich wiralowych restauracji, tak?
Ale oprócz takich miejsc, do których idziesz i wiesz, że będzie drogo. W jakichś takich normalnych restauracjach jedliśmy żeberka, bardzo dobre w Zakopanem były. I to tam była właśnie ta lemoniada za 47, ale to była cała duża karawka, nie?
No chyba nie pamiętam. No. No, dzbanek taki 1, chyba 3, ale i tak mnie cena powaliła.
Że dzbanek, no. No.
Można by było porównać cenę tego.
Będą fuczki ze śmietaną.
To dla pana.
Dobra.
To może zrobimy tak?
Tak, to sobie przesunę.
O, ja sobie wezmę.
Okej.
O, i placki zakapiorki.
Dziękujemy bardzo.
Taką kartę zabrać, żeby było więcej miejsca?
Dziękujemy. A można. No.
Dobra, to dziękuję.
Dziękujemy. O, you touch my tralala. No, musicie to zobaczyć.
Ja już wiem, że tego nie.
Czajcie to.
Bo to jest na dwie osoby. Nie masz. No, nie masz. Czekaj, gdzieś mi się to. Się zmęczyłam. Ja pierdolę. To jakbym nie jadła po prostu tydzień. No tam była ta gramatura, nie? 1,2 kg.
No. Oj, Kewcio. No. Nadepłem go chyba. No, niechcący. Niechcący, no. Niechcący, sorry.
Tutaj w ogóle mamy trzy surówki z kapusty kiszonej, marchewka i to jest kapusta biała chyba.
Ja mam mega kwaśną śmietanę. Ale taką dobrą.
Że to jest jakaś taka, no, taka jakby była prawdziwa.
Taka mega, jakby była swojska, no.
Mhm.
Ci uznajemy, że jest ze swojską śmietaną.
No, albo... O, tu ktoś mnie tutaj atakuje już.
O, mopsik nas atakuje.
No i jak, powiedz mi, czuć w tych fuczkach kapustę? Kefir, zaraz mi leginsy przeciorasz.
No w sumie czuć.
Tak?
Co ma czuć? Ale czy to jest jakieś super dobre? To znowu takie, wiesz, jakby smakuje trochę jak takie lane ciasto. Nie? Nawet tak wygląda w sumie.
Mhm.
Trochę to wygląda jak takie lane ciasto. A chociaż w sumie taki placek. No dobre. To nie jest to jakoś, wiesz, super smaczne czy coś. Dobre.
No przynajmniej smakujemy te regionalne potrawy, nie?
Ja bym to w sumie podawał jako zwykły placek. Nie? Jako taki po prostu placek ziemniaczany.
I do czegoś bym to dawał.
No, ale też powiem Ci szczerze, jak dla mnie, znaczy to jest wszystko super, że jest to taka duża porcja, a ten sos pieczeniowy to jest taki właśnie z torebki.
Tak?
No, jak dla mnie wszystko jest takie świeże. Marchewka też bardzo dobra, taka słodka, ale przełamana z taką trochę kwaskowością. I szczerze, to jedno danie można by było spokojnie na dwie osoby rozłożyć. I dwie osoby się spokojnie za 50 ile?
I tu masz mięso? Co tu masz?
Tak, mięso.
Kurde.
Za 40 zł.
Kurde, ale to kawałek mięsa masz ty. Co to jest kurczak?
Tak, bo to jest gulasz drobiowy.
No jakbym w sumie sobie zrobił tak. Do tego ta śmietana, kurczak i taki placek, taki, to jest proziak, tak? Nie proziak.
To są proziaki.
A to wcześniej to miałem co?
Fuczki.
A, czyli mam teraz proziaki, okej.
Czekaj, nie, to są proziaki, a to są fuczki. Wcześniej były proziaki. Tak, wcześniej były proziaki.
W sumie jak było więcej takich dodatków, coś do tego, no to by było mega, mega dobre. Ale tak w sumie to się już nudzi, bo wiesz, masz cztery w sumie duże placki, śmietana, zjesz jeden, no to jest fajnie, nie? Teraz zabieram się za drugi, no i to już jest takie, no dobra, no, no okej, nie? Zje się, nie?
Gdybym wiedziała, że na przykład są z dwa takie, to bym po prostu wzięła sobie takie danie.
Ale nie dało się chyba nic dobrać więcej, nie?
Nie.
Do tego. No bo z takim gulaszem to by wchodziło jak złoto.
Przynajmniej nie oczy jedzą.
No z kurczaczkiem dobre.
Ja już się zmęczyłam.
Z kurczaczkiem dobre.
Dobra ta surówka, nie?
To jest ta marchewka z dzieciństwa. Taka mega słodka. Aż ciarki przyszły. No jadłaś tą marchewkę?
Serio? Ja wam,
Jest mega słodka, ale jest no gigantycznie słodka.
ale mam no taką nutę kwaskowości. Kwasowości. No.
Dla mnie jest mega słodka. Jest jak deser.
Nie. Nie.
Jak nie. Znaczy jest dobra ogólnie, ale...
Ona jest słodka, ale przełamana właśnie może cytryną.
Okej. Ale to dla mnie dominuje słodycz. A to trzecie co masz?
Kapusta kiszona. Nie? No to dobre.
Kapusta kiszona mięciutka.
Mhm. Rzeczywiście kiszona.
I przynajmniej u nas robią ją zupełnie inaczej. Tu jest taka cieniutka. Jest taka jak niteczki po prostu, a u nas zazwyczaj w restauracjach na Śląsku to robią taką grubszą. Nie? Tak jak się kupuje czasami z takich beczek, to tą kapustę kiszoną to ona jest taka grubsza. A ta jest taka mega, znaczy inaczej, w smaku to jest kapusta kiszona, to jest dobra kapusta kiszona.
Tak.
Ale w teksturze to jest po prostu takie drobne niteczki. No też dobre.
Ja tutaj jeden placek, maks półtorej i koniec, ja już poddaję.
Powiem wam, że jest ciężko.
Ledwo co żyję.
Ledwo jeszcze wymieniliśmy już talerze. <clears throat> Daga ma tutaj.
Ja nawet nie zjadłam jednego. Już mam dosyć, jestem napełniona.
Jest ciężko. Jest ciężko, chyba zostawimy, nie? Bo nie ma opcji tego przejeść.
A i właśnie chciałam jeszcze dodać, bo te fuczki, one mają takie ciasto jak na racuchy, tylko że na słono.
<clears throat>
I tak one smakują, znaczy nie smakują inaczej, konsystencja tego ciasta jest po prostu taka jak na racuchy. No te placki to są takie, one są grube i jak dla mnie mogły być na przykład cieńsze, przepraszam, ale bardziej, takie bardziej spieczone, nie? A one generalnie są takie gąbczaste, ale też nie smakują. Jakby tak przyjść i się najeść po prostu naprawdę świeżego jedzenia, to ja myślę, że mogę polecić. Po całym dniu spacerowania, chodzenia po górach. I tak jak mówię, akurat to, co ja wzięłam, <laughs> te placki, to spokojnie na dwie osoby. Lekko.
No.
Lekko.
Kilo 200.
Kilo 200, tak.
<clears throat>
Żurku bym tutaj nie wzięła.
Nie, nie, no żurek nie. Żurek nie ma sensu, a reszta dań spoko.
Tak, aczkolwiek też była fajna, sowita porcja.
Tak, no a w sumie smakowo się nie broni. Jadliśmy dużo lepsze. Ale to my jesteśmy z krainy żurem płynącą, no.
Dokładnie.
Może mamy inne jakby spostrzeżenie na ten temat.
Żur to żur. Ma być gęsty, zawiesisty.
No.
Ten smak.
A już jest końcowanie. Chyba nie będzie deseru.
O, ja bym teraz to poszła się spać, poszłabym się położyć.
Spaść.
Spać, tak, usnąłem.
Jem szybko, żeby mózg się nie poczaił.
Ciekawe, ile kalorii zjadłam.
Ale to jest koniec.
No.
Jakby tyle daliśmy radę.
A, tu jest nasz...
No tu jest mops.
Mopsi, nie daliśmy mu teraz, tak? Ale
Mops cały czas pilnuje, czy coś nie zostało dla niego. To już koniec, to już koniec, to już koniec, to już koniec. Ale dwie osoby by płaciły.
Masz.
No zieleninka. Niedobre. I co, podsumowuję. Fuczki spoko. Bardzo dobre. Mogłyby być czymś, ale takie też są ok. Żurek bez sensu.
Proziaki. Proziaki. To były a też fuczki? Bo ty mówiłeś też o proziakach, że mogłoby...
Się o tym
To były proziaki.
Czyli fuczki, albo nie, czyli proziaki.
Proziaki to były te takie chlebki, no.
No to proziaki, te chlebki spoko.
A fuczki to były te placki.
Fuczki ze śmietaną też spoko, ale dwa, nie cztery. Bo cztery się robią już nudne, już nie ma jakby żadnej nowości. Jest taki sam smak. Czyli że niby dobre, ale już jakby za dużo tego. <clears throat> A te placki za kapiora to na dwie osoby. A i teraz dojadałem ten żurek. Dla mnie jest słony.
Żur.
Jest za słony. Dobra, podogorywamy sobie jeszcze trochę i widzimy się na zewnątrz.
Bardziej dietetycznego jedzenia. I dużo, dużo.
Przed chwilą zeżarliśmy 2 kg żarcia, a rozwiązaniem od Dagi na nasze problemy, że ledwo idziemy pod tą górkę, to jest więcej wody. Nie no, serio,
A zobacz, to jest lekka górka, lekka.
na wakacjach trzeba zjeść, ale my teraz przegięliśmy, serio przegięliśmy.
Tak, zdecydowanie.
Zdecydowanie za dużo.
Ja już czuję, że jestem o kilo przez te wakacje już grubsza.
Ale ogólnie polecamy. W sumie spoko była knajpa.
No, tak, oprócz tej zupy.
Oprócz zupy.
Może byłby lepszy rosół.